Siemaneczko, z tej strony dougaming, to są The Wallsy. Tak, o Jezu, jak tu spadli. Klasa Super VIP, klasa górniaka biorę. No, co jest? Idź, nie. Daj mi drewno. Daj mi drewno. To jest moje drewno. Halo. Dobra, moje drewno. Idź. Chodzi w tej grze o to, żeby... Mamy 10 minut, aby zebrać sobie surowce oraz je tak jakby, no tak jakby je przetworzyć i zrobić na przykład, no nie wiem, no. O, mam skrzynkę. Musimy sobie zrobić itemy i dobre do walki, tylko ja tu nie widzę. Idę pod ziemię. Dobra, dropnij coś. I dropię ze stołu na takie rzeczy jak węgiel, diamenty. I bo trzeba mieć lepsze kilofy, aby dropiło na przykład lepsze rzeczy. Trzeba mieć żelazo, żeby dropiło no, na przykład powiedzmy diament. Dobra, czekajcie, zrobię sobie to tak, tu. Weźmiemy sobie tu, tak. Dobra. Postawimy go tutaj. Spoko. Patyki trzeba trochę zrobić. Dobra. A fuck. Najpierw to zrobimy. Spoko. I jedziemy. Węgiel i to, dobra. Dobra. I kopiemy. Dobra, mamy węgiel. Jedziemy. Mamy jeszcze 8 minut. Mam jeden punkt i mam 118 minut. To jest moja pierwsza w ogóle rozgrywka na The Wallsach. Ale oglądałem sitr0xa ogólnie. Nie wiem o co, come on. O, tam widzę kolesia. Go nick. Dobra. What the fuck? Nie strasz mnie, kolego. Co ty, idioto, robisz? No głupi jesteś? Jezu. Co za palant, ej. Idiota tylko. Ja pierniczę, ty. Idź, idioto, stąd. Chory ku. Co za palant. Ja. No widzicie, że to mi dropło, a tak to normalnie by nie dropło mi. Dobra, trzeba. Dobra, ten koleś jest pan, ale już poszedł.
Spoko. Dobra. Niech to się przetapia. Dobra, żelazo. To się. Dobra, trzeba kopać. Mamy 6-7 minut, więc trzeba. No trzeba. Już myślałem, że mi już to znowu zrobił. Dobra, kop się. O, dropnij coś jej. Co to ma być? Dalej. Dalej, no. Dobra. Wsadzamy tu. Dobra. Dobra. Okej. Może podzieliby się, co? No nie, sam. Co za nob. Znaleźć rudę czerwonego kamienia, ale mi tutaj niepotrzebny jest redstone. Diaksa chcę. Dawaj diaksa. Diaks. Koleś ma haki. Koleś ma haki. Koleś kopie jak jakiś mutant tej. No, dalej, diaksy. Złoto, dobra, złoto, wali złoto. Diaksy chcę. O, szmaragd, emeralda mam. Ale on jest chyba do niczego niepotrzebny. Okej. No, tam się dropi. Dawać. Daj mi coś, dropnij. Ja jestem w żółtych. Tak, jestem w żółtych. No, jesteśmy nasi najgorsi. Ale spokojnie, jeszcze mamy 5 minut, a ja nie mam za bardzo eku. O, węgiel, żelazo. Okej. Dobra. Tak, węgla trochę trzeba dać. Dobra, kopiemy. Złoto, ale po co mi złoto? No chyba, że koksa zrobię. Nie mam jabłka. No i w tym ja mam problem właśnie. To znaczy nie koksa, takie złote jabłka bym zrobił. Chociaż to i to, dobre. Ale nie mam nad jabłka, no. No. Gnoju. No. Myślałem, że zabierze mi. Wiedziałem, że nie można. Ten piec jest zablokowany magicznym zaklęciem. Aha, okej. Szkoda jednego diaksa. Żelazo, redstone. No po co komu redstone, ej? To ja nie ogarniam. Dobra. Niech to się przetapia.
Właśnie, bo jedzenie potrzeba. Ale nie mam za bardzo tak jedzenia. O kurde. I z tym właśnie może być problem. Dobra. Jak się to robi? Nie kopiemy, kopiemy. Czekaj. Dam redstone za jedzenie. Dobra. Kopiemy, kopiemy. Złoto, złoto. Mamy już 10 złota. Sporo. Zginął. Kurde, mam 3 minuty. Trzeba kopać, kopać. Trzeba żelazo, albo jakoś diaksa, no chociaż, no. Ale ani razu diaks mi nie dropnął. Ja chciałbym chociaż dwa razy, żeby na mieczyk diamentowy sobie zrobić. I koleś, zabierasz mi? Myślałem. No. To meczem mogę bana. Masz bana, co? O Jezu, niedobrzy ludzie przeklinają. Co to za ludzie? Ups. Skończymy się ten. Dobra, mam patyki? Aha. Zawaliście. Okej. To zrobię sobie najpierw miecz. Kill off. Może będę dropił. No. Dobra. Dobra. I zrobimy sobie to. Okej. Spoko. To. I tak, okej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Z tym koksem. Dobra, mamy żelazo. Dobra, musimy też sobie klatę zrobić, żeby mieć chociaż jakiegoś armora. Dobra, mamy dwa żelaza dropły. Uszedłem od razu. Dobra, jeszcze mamy w tym piecyku, mamy dwa żelaza. Spoko. Dajemy, o, że jak to żelazo zrobi, dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Kurde, minuta i 40 sekund do opuszczenia bram. Będzie źle. Co to? Co ty robisz? O, dał mi żelazo. Dał mi żelazo. Bonus. Masz jedzenie. Bo chyba tu nie da się. No właśnie, nie masz dostępu do tej komendy. No, mamy 4 żelaza. Wow, the fuck. Jak mi lag.
O. Kurde, nie ma, napisał. O, to jest VIPy. O, 60 do opuszczenia ścian. Szybko. Zrobić, zrobić. Bo potem będzie wbiegnął na nas, będzie tak jak klepana. Dobra, dobra. Dobra. Dobra, dobra. Dobra. Okej. Okej. Enchant by się przydał. Aj. Szybko, szybko, do góry, do góry, do góry. Dobra. Dobra, spoko. Jedziemy, jedziemy, szybko, szybko, szybko. Może to jakiś enchant jest. Kurde, nie mogę. O, kaczka, kaczka. Jedzenie, dobrze. Pięknie. To jest crafting. Końskie jedzenie, nie. Kurde, 7 sekund opuszczenia ścian. Nie mam jedzenia. O, mam to, jemy to. Dobra. To jest, mieli kopalnię. O kurde. Trzeba tam biegnąć. O fuck. Nie. Żółci. Żółci. Dawać. Dawać go, dawać go, dawać go, dawać go. Do. <sighs> No bo to byłoby na tyle w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania, komentowania i lajkowania. Siema.